Proszę Państwa, i dwa słowa chcieli rzec też gospodarze terenu, burmistrz Ożarowa pan Paweł Kanclerz i starosta najbogatszego powiatu w Polsce pan Jan Żychliński. Zapraszamy.
Panie prezydencie, pani prezydentowo, pani premier, szanowni państwo, jest dla nas wielkim honorem i zaszczytem gościć pana prezydenta tu w Ożarowie, w powiecie warszawskim zachodnim. Chciałem podziękować panu prezydentowi w imieniu środowiska samorządowców za pana skok przez płot. Chciałem panu podziękować za wszelkie dobro, jakie pan uczynił dla Polski. Chciałem podziękować za wolność. W tym roku obchodzimy dwudziestopięciolecie funkcjonowania odnowionego samorządu. Ta zmiana była możliwa tylko po uzyskaniu wolności przez Polskę. To jest pana wielka zasługa. Polacy mogą rządzić we swoich miejscowościach demokratycznie wybrani. Zmiany z tym związane są ogromne, wszyscy to jednoznacznie przyznają. Panie prezydencie, wielkie, wielkie dzięki i najlepsze życzenia, dużo, dużo zdrowia. Tak trzymać, panie prezydencie.
Szanowny Panie Prezydencie, ja również będę dziękował w imieniu całej społeczności lokalnej, na czele z Panem Przewodniczącym Rady Miejskiej, wszystkimi radnymi gminy Ożarów Mazowiecki, za historię, która rodziła się też na moich oczach, za te dwa słowa. osiemdziesiąty dziewiąty rok, my naród. To były Pana słowa. Prosty elektryk uczył znaczenia Amerykanów tych dwóch prostych słów w Polsce. Dziękuję za flagę w Salt Lake City i dziękuję za głęboki wkład w język polityczny naszego kraju. My z panem starostą Janem Żychlińskim współpracujemy zawodowo od wielu lat. I jak przychodzą takie trudne momenty, padają takie dwa sformułowania. Nie chcę, ale muszę. I jestem za, nawet przeciw. I jeszcze jedno osobiste wyznanie, może takie niepopularne, bo dzisiaj jest tak bardzo podniośle. Dla mnie pan prezydent Lech Wałęsa nie jest symbolem. Jest żywym człowiekiem, jeszcze wiele przed nim, bo symbolowi niewiele wypada. Takiemu prezydentowi wolno wszystko.
Bardzo dziękuję. Urosłem przy panu, znam jego organizację tej Rzeczypospolitej. Panie prezydentowo, dziękuję za moment.